Siema, z tej strony GryzaQ i Klocy, a w tym odcinku zrecenzuję sobie dla Was najnowszy magazyn z serii LEGO City, ale wszystko Wam dokładnie powiem, gdy pozbędę się szeleszczącej folii. A więc tak, w gazetce znajdziemy tutaj oto dwie figurki i taki oto bankomat, policjant i złodziej, jak tu widzimy, z 17 klocków, dwa plakaty, zabawne łamigłówki, niesamowity zespół, akcja 14 stron komiksu, cena 19 zł i 99 groszy, niby drogo, ale dwie figurki są właśnie tu zawarte. Teraz magazyn właśnie Wam omówię, no więc lećmy już. Na pierwszej stronie mamy nowe karty od LEGO Marvel, spis treści. Tutaj już zaczynamy komiks. Tu mamy zabawkę, coś o niej więcej powiedziane. Najnowszy magazyn LEGO Star Wars z X-Wingiem. Łamigłówki, trochę komiksu, łamigłówka, komiks, łamigłówka, dwa plakaty powiązane pewnie z LEGO City Adventure i zabawką, którą mamy w magazynie. Reklama magazynu LEGO Jurassic World. Tutaj mamy komiks. Znowu łamigłówka na zmianę z komiksem. Znowu łamigłówka, znowu komiks, znów łamigłówka, znów komiks. I dochodzimy tutaj do konkursu. Przestępcy nie śpią, a stróże prawa pozostają czujni. Narysuj, jak policja łapie sprytnych złodziei i wygraj nagrodę. Tutaj mamy 3 razy ten zestaw i 2 razy zestaw z LEGO Mission. Tutaj mamy pocztę. I w następnym magazynie dostaniemy chyba też jeden z lepszych dodatków, czyli budowlańców, ale aż dwóch z 19 klocków. Już 4 maja na plac budowy wkraczamy. No i właśnie można zgarnąć te dwie figurki budowlańców do swej kolekcji. Myślę, że bardzo fajny magazyn. A z tyłu jeszcze Ninjago Legacy.
W gazetce to na tyle, a teraz omówię sam dodatek. A więc dodatek zbudowany i teraz wypada go Wam omówić. Może zacznę od tej, myślę, że najgorszej części, która nie jest jako jedyna figurką. Jest to oto taki oto bankomat. Ten tutaj slope, skośny właśnie klocek. Bardzo ładne nadruki właśnie z taką bankomatem. Tu widzimy jakieś, żeby przyłożyć kartę. Tutaj również klawiaturę z cyframi. Tutaj w środku dostaniemy fajne klocki. Ja je lubię, bo nie mam ich za dużo. Z takie klocki oto z dolarem. Kurde, nie umiem złapać ostrości. O, dopiero teraz, jak właśnie widzicie, i tak się prezentuje bankomat. Jeśli chodzi o policjanta, to taką on ma wyraz twarzy. On się tam chyba Drake, coś takiego się właśnie ten policjant ma imię. Ładne czarne włoski, okulary przeciwsłoneczne na oczach, z tyłu alternatywny wyraz twarzy to już po prostu bez okularów. Torsik policyjny, z tyłu napis policaj, czarne nóżki bez nadruków, kajdanki w rączkach. Jeśli chodzi o tą panią złodziejaszkę, no to widzimy torsik kobiecy, numer z więzienia 50382, paski szary, nie nadrukowane nóżki, taki wyraz twarzy, z tyłu żadnego wyrazu nie ma, blond, warkocz, spięte włosy i czerwony łom. To na tyle z tego dodatku, a teraz wszystko sobie podsumujemy. Dziś pokazałem Wam ciekawy magazyn oraz świetne, może nie aż tak świetne, ale ciekawe rozwiązanie za 20 niecałe złotych, dwie figurki i budowla. Myślę, że to się opłaca. Na przykład tyle samo kosztuje magazyn Lego Star Wars bez żadnej figurki.
Więc dla fanów LEGO City się nawet można powiedzieć, że opłaca. Następny magazyn będzie równie dobry, a nawet lepszy. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli Wam się spodobało. Subskrypcję też możecie zostawić i widzimy się w następnych filmach na kanale GryzaQ i Kloce. Siema!